Szanowny Panie Komendancie, Szanowna Pani Poseł, czcigodny księże dziekanie, Panie Burmistrzu, Panowie Komendanci, wszyscy zaproszeni goście, policjantki, policjanci, pracownicy cywilni Komendy Powiatowej Policji w Lubaczowie. Na wstępie chciałbym na ręce pana komendanta inspektora Jacka Juwy złożyć podziękowania panu komendantowi wojewódzkiemu Policji w Rzeszowie, inspektorowi Jarosławowi Tokarczykowi za obdarzenie mnie zaufaniem i powierzenie mi obowiązków służbowych na stanowisku komendanta powiatowego Policji w Lubaczowie. Jednostki, która jest jedną z wiodących pod względem osiąganych wyników w garnizonie podkarpackim. Dziękuję panu komendantowi i zrobię wszystko, aby nie zawieść zaufania. Szanowni Państwo, chciałbym zapewnić o kontynuacji współpracy z samorządem ziemi lubaczowskiej oraz podległymi mu instytucjami. Jestem w pełni otwarty na współpracę. Policjantki, policjanci, pracownicy cywilni Komendy Powiatowej Policji w Lubaczowie. Dziękuję Wam za ciepłe przyjęcie. Myślę, że nasza współpraca będzie układała się pomyślnie i pozytywnie przełoży się na realizację zadań związanych z zapewnieniem szeroko pojętego bezpieczeństwa mieszkańców powiatu lubaczowskiego. Na koniec panu komendantowi Grzegorzowi życzę na zasłużonej emeryturze dużo zdrowia, spełnienia marzeń, pomyślności oraz realizacji zamierzeń i planów. Wszystkiego dobrego, panie komendancie. Dziękuję za uwagę. Panie komendancie, proszę.
Szanowni.